Bóg cię słucha i słyszy. A kiedy ty Boga traktujesz poważnie i wiesz, że On jest żywy i prawdziwy, to On też ciebie traktuje poważnie. Tak, że nawet dał nam lodówkę. To była dla nas historia i jest cały czas żywa. Posłuchajcie tego świadectwa. Lodówka jak lodówka. No, mówi się, że lodówki przy drodze nie stoją. A my, Wojtuś, mamy lodówkę, która jest dla nas nie tylko lodówką. Pamiętasz tą historię z wakacji? Jak byliśmy i popsuła nam się lodówka, byliśmy w innym kraju i nie mieliśmy szansy kupienia, naprawienia tej, która była, kupienia nowej czy kupienia części, a lało się żar z nieba, pamiętasz to?
No, było wtedy bardzo gorąco.
Jen, chyba powyżej trzydziestu było, nie?
Powyżej trzydziestu było, nie wiedzieliśmy co, co zrobić. Nie mieliśmy gdzie przechować no, czegokolwiek do jedzenia, to co musiało być w lodówce.
Żeby chociaż na, na poranek było, w sensie na jeździć codziennie do sklepu, no, no można było, ale żeby przechować się co było, od razu by się mogło popsuć przy takich temperaturach. I pamiętam wieczorem już byliśmy w takiej determinacji, pojechaliśmy chyba na jakąś górę, gdzieś sobie zjeść kolację, tak na świeżym powietrzu z koszykiem jedzenia. I już byliśmy, że po prostu no to by tak nam utrudni życie, tak byliśmy w sumie wkurzeni, yy, zdeterminowani, co my teraz mamy zrobić, no bez lodówki, ale będzie, no ale nam się popsuł ten urlop, ale nam się popsuł ten dzień pracy, ale nam się to popsuło, no co my mamy zrobić? I żeśmy wracali, pamiętasz z tej góry, pamiętasz to?
Pamiętam ten moment, zjeżdżaliśmy wąską uliczką w dół. <clears throat>
I żeśmy się jeszcze pomodlili, Panie Jezu, zrób coś. Przecież tak nie może być. Tak nie może być.
No i nagle sobie jedziemy, jedziemy. Przejechaliśmy obok jednego miejsca, a tu Aneczka woła głośno. Lodówka, jest lodówka!
Zatrzymaj się, zatrzymaj się! To było, nie? Za zakrętem, no.
Zatrzymaliśmy się, cofnęliśmy pod to miejsce.
No, trzeba było znaleźć miejsce do parkowania, ale przecież wiadomo, lodówki przy drodze nie stoją, ale tam przy drodze stała lodówka.
Stała lodówka.
I wtedy wy z Mikołajem żeście wyszli z samochodu
Wyszliśmy do samochodu obejrzeć, czy tą lodówkę, kto tą lodówkę wystawił i dlaczego, no. No i zobaczyliśmy, że stoi lodówka i przy okazji jakieś inne rzeczy stoją. Obejrzeliśmy tą lodówkę, otworzyliśmy.
i pani wyszła z domu, nie?
Patrzy, tak, patrzymy, lodówka jest przygotowana. Pani wyszła z domu i się pytamy o tą lodówkę. Co z tą lodówką? Czemu ona tu stoi? No bo ja ją wystawiłam, kupiłam sobie inną, a tą wystawiłam, żeby sobie ktoś potrzebujący zabrał. Ona jest sprawna, przygotowana, wyczyszczona, w środku jest umyta.
Jak chcecie, to bardzo proszę weźcie.
Mnie to się najbardziej podobało, że ona powiedziała, że była sprawna, ale najlepiej, że umyła, żebyśmy <laughs> mieli już czyściutką do wzięcia, bo przy drodze, no to w ogóle jest hit, że akurat stała lodówka, na dodatek była sprawna, no bo można było wziąć lodówkę, która po prostu, no nie wiadomo co by było.
Tak, i to była lodówka, która nam odpowiadała, bo to nie była lodówka taka, która ma metr siedemdziesiąt wysokości i to była lodóweczka taka malutka.
To była taka mała lodóweczka akurat, która zastępowała właściwie tą popsutą. Może nawet i była lepsza od niej. Ale najlepsze, że ta pani jeszcze wyszła do nas i specjalnie powiedziała, że ona po prostu ją umyła. I od razu wzięliśmy tą małą lodóweczkę, podłączyliśmy, rzeczywiście wszystko sprawne włożyliśmy.
Tak.
I ja sobie my czasami...
No, wcześniej jeszcze podziękowaliśmy pani za tą lodówkę.
Tak, i Panu Bogu dziękujemy, przez cały czas tą lodówkę mamy i ktoś mówi, czasami mówi, no przecież lodówki przy drodze nie stoją. A ja mówię, tak, stoją. A z drugiej strony sobie myślę tak, skoro ja, Bóg mnie uzdrowił, ciebie Wojtuś uzdrowił, Mikusia uzdrowił, naszego synka ileś razy, to co dla niego jest taka lodówka? Nic. Nawet postawił nam lodówce, lodówkę przy drodze. On jest wielki.
Tak, jest wielki.
I mimo, że to jest historia tylko o lodówce, ale to jest historia tak naprawdę o miłości Bożej, że on takie rzeczy się nawet troszczy. Nie tylko o uzdrowienia fizyczne, duchowe, ale po prostu on najzwyklejszą rzecz jak lodówkę. Mnie to bardzo dotknęło.
Tak, to, to jest troska o podstawowe potrzeby człowieka.
Mnie to bardzo dotknęło, bo my żeśmy zawołali, Panie, co my teraz zrobimy?
Codzienne.
Przecież widzisz, że nie mamy pieniędzy, a potrzebujemy lodówy.
No, tą lodówkę nam dał.
<laughs> Ona stała przy drodze, jeszcze umyta i sprawna dla nas. Niech Bóg będzie uwielbiony. To jest historia rodzinna, ale dla nas niezwykła. A lodówka dalej jest i służy. Amen.
Alleluja, amen.
Po tej krótkiej modlitwie o lodówkę, wołaniu, kiedy nagle ona się zjawiła, stojąc przy drodze, no po prostu to było prawie zaraz, jak oniemiali staliśmy, patrząc na nią. To było tak szybko i tak niespodziewanie, ta realizacja odwołania do otrzymania, że wydawało się niewiarygodną rzeczą, a jednak ta lodówka tam stała i była jak najbardziej realna. I tak bardzo realna jest Boża miłość, jak ta lodówka wtedy przy tej drodze.